Can't be touched, can't be stopped, can't be moved, can't be rocked, can't be shook. We hot. When will you niggas learn? Came to get crunk, came to bring life, came to get started, came to get right. Turn down the music, turn up my mic. When will
Siemanko, z tej strony K M siedem. Tradycyjnie na początek serdeczne pozdrowienia dla graczy Krwiopica oraz Atak Serca. Niedawno na polskim Metinie już drugi raz mogliśmy uczestniczyć w evencie Łowcy Bossów. Film jest dopiero dzisiaj, ale kto wie, może w przyszłości się przydać, bo jak dobrze ktoś pamięta, event ten związany był rok temu z właśnie eventem wielkanocnym, więc zobaczymy, co czeka nas za kilka tygodni. Dziękuję za osiemset subskrypcji i zapraszam do oglądania. Wojownik Cieni występował na czterech mapach. Tutaj oznaczyłem miejsca respu bossa, który pojawiał się co cztery godziny od momentu jego zbicia. Wystarczyło uderzyć tylko jeden hit bądź skill, żeby zaliczyć misję dzienną, za którą oczywiście była nagroda. Potwór miał piętnaście tysięcy punktów życia.
Always working O T, all the time that I'm down. Things is crazy back home. It kills me that you're not around. I think we're getting too deep. Do no party on the weekend. Upstairs, I got Xans in the Advil bottle. I don't take the shit, but you do. So I gotta.
Got the club going hard on a Tuesday. Got your girl in the cut shake Tuesday. Club going hard on a Tuesday. Got your girl in the cut shake Tuesday. Club going hard on a Tuesday. Got your girl in the cut shake Tuesday. Club going hard on a Tuesday. Got your girl in the cut shake Tuesday. Club going hard on a Tuesday. Got your girl in the cut shake Tuesday. Club going hard on a Tuesday. Got your girl in the cut shake Tuesday. Club going hard on a Tuesday. Got your girl in the cut shake Tuesday. Club going hard on a Tuesday. Got your girl in the cut shake Tuesday. Club going hard. Got the club going hard. Got the club going hard.
To właśnie lubię, totalnie rozum gubię, blond i czarnula, a potem hula hula. To właśnie lubię, totalnie rozum gubię, blond i czarnula, a potem hula hula, yeah. A potem hula hula, yeah. To fajnie, yeah, yeah, yeah. A potem hula hula, yeah.
pięćset punktów zdobytych na Wojowniku Cieni to możliwość odebrania brązowej skrzyni.
Po prostu bierz, gdy całujesz, ugryź jak zwierz. Kiedy tulisz, nie mówię nie. Gdy się obudzisz, odnajdziesz mnie.
tysiąc punktów srebrnej skrzyni,
Co ma być? Ja chcę wszystko albo nic. Niech się dzieje to, co ma być. Ja chcę wszystko.
zaś dwa tysiące złotej.
To właśnie lubię, totalnie rozum gubię, blond i czarnula, a potem hula hula. To właśnie lubię, totalnie.
Dodatkowo w grze można było zdobyć róże oraz czekolady, co było związane z eventem walentynkowym. Osobiście w trakcie trwania eventu Łowcy Bossów zdobyłem prawie trzydzieści kart resetu potrzebnych do systemu kart potwora, kilka już wykorzystałem, a także szarfę jubileuszową.
Gdy całujesz, ugryź jak zwierz. Kiedy tulisz, nie mówię nie. Gdy się obudzisz, odnajdziesz mnie.
Dzisiaj na tyle, ale to jeszcze nie koniec. Jak widać, wielkimi krokami zbliżam się do wbicia sto dwudziestego poziomu na postaci. Nie będę jednak zwoływał całego serwera, a świętował tego jakoś hucznie. Z tej okazji mam jednak dla Was konkurs. Nagroda przypadnie tylko jednej osobie, jednak musi zostać spełnionych kilka warunków. Musisz mieć postać na serwerze Wetar w przedziale poziomowym pięćdziesiąty piąty siedemdziesiąty oraz odpowiedzieć na dwa pytania. W którym roku została założona postać, na której aktualnie gram? Oraz ile aktualnie mam czasu gry na głównej postaci? Przy pierwszym pytaniu wymagana jest dokładna odpowiedź, zaś przy drugim wygra ten, kto będzie bliżej.
W komentarzach proszę podawać odpowiedzi na pytania oraz nick postaci. Przypominam, musi to być koniecznie serwer Wetar. Zwycięzca otrzyma wiadomość na YouTubie, złapiemy także się w grze oraz jak będzie możliwość na komunikatorze głosowym. Nagrodą będzie prywatne ZUO, na którym pojawi się minimum, minimum podkreślam, pięćdziesiąt metinów, a także jakieś drobne upominki. Zapraszam do udziału w konkursie. Dzięki za dzisiaj.